Serwus drodzy widzowie, witam Was w pierwszym odcinku Tank News w nowym 2021 roku. Zaczynamy go od nowych zakupów dokonanych przez naszych wschodnich sąsiadów. Ukraina zamawia T-84BM Opłot. Jeżeli wyobrażacie sobie teraz ukraińskie jednostki pancerne wyposażone w te maszyny, to już śpieszę z wyjaśnieniem. Co prawda w styczniu bieżącego roku charkowskie zakłady imienia Małyszewa otrzymały odpowiednie zamówienie, ale opiewa ono na zaledwie jeden czołg. Ma ono wartość 3,5 miliona dolarów. Zapytacie zapewne, o co chodzi. Maszyna ma służyć do celów propagandowych i demonstracyjnych. Czołg ma być gotowy na paradę z okazji Dnia Niepodległości Ukrainy, to jest 24 kwietnia 2021 roku. Następnie będzie wykorzystywany na targach militarnych jako wizytówka ukraińskiego przemysłu. Z drugiej strony ciężko tutaj jednak mówić o wizytówce, skoro ukraińskie zakłady mają ogromne problemy z produkcją swoich wozów. Problemy technologiczne i zła kondycja finansowa nie napawają optymizmem. Jak dotąd jedynym sukcesem eksportowym jest zakup 49 maszyn przez Tajlandię w wariancie T-84BM Opłot T. Dostarczano je w latach 2013-2018, z realizacją kontraktu wiązały się jednak duże problemy, a w roku 2016 pojawiły się informacje, że Tajlandia zastanawia się nad zerwaniem umowy. Utrudnieniem był fakt, że realizacja kontraktu zbiegła się z wybuchem działań wojennych na wschodzie Ukrainy. Ostatecznie jednak udało się dostarczyć wszystkie 49 maszyn. Pojawiają się informacje, że z powodu problemów, w jakich znajdują się obecnie zakłady imienia Małyszewa, budowa czołgu T-84 może trwać co najmniej 8 miesięcy. Aby sprostać wymaganiom umowy, trzeba będzie zatem wykorzystać pojazd zbudowany już wcześniej. Być może chodzi o model Opłot zamówiony przez USA w 2018 i niedostarczony aż do dnia dzisiejszego.
Alternatywą może być próba doprowadzenia do standardu T-84 któregoś z czołgów T-80UD. Jako ciekawostkę chciałbym pokazać Wam japońskie czasopismo militarne Panzer. W bieżącym numerze znajduje się artykuł na temat polskich czołgów Leopard 2PL. Nie znam niestety tego języka, a więc trudno mi powiedzieć coś więcej na ten temat. Jest to jednak dowód na to, że nasza modernizacja została dostrzeżona nawet na drugim krańcu świata. Jednak polskie koty zostały dostrzeżone nie tylko przez Japończyków, ale także przez Węgrów. Delegacja z tego kraju odwiedziła pierwszą warszawską brygadę pancerną w garnizonie w Wesołej. Było to dopiero pierwsze spotkanie, które będzie zapewne początkiem dłuższej współpracy. Jak informowaliśmy w poprzednich odcinkach, Węgrzy zakupili 44 czołgi Leopard 2A7+ oraz 12 w wersji 2A4. Współpraca ma na celu wymianę doświadczeń dotyczącą obsługi i eksploatacji wozów. W naszym kraju czołgi te użytkowane są już od wielu lat, a więc wiedza i doświadczenie naszych żołnierzy z pewnością będą bardzo pomocne dla naszych węgierskich kolegów. Niemcy również postanowili zmodernizować swoje Leopardy. Chodzi konkretnie o implementację aktywnego systemu obrony typu Hardkill, a mianowicie Trophy HV izraelskiej firmy Rafael. Prace o wartości 120 milionów euro mają być wykonane na 18 maszynach, z czego jedna ma służyć do testów. Mylicie się jednak, jeżeli myślicie, że prace będą prowadzone na najnowszym wariancie 2A7V. Leopard wyposażony w system Trophy HV będzie oznaczony jako Leopard 2A7A1, a powstanie z połączonej zmodyfikowanej wieży 2A6A3 oraz zupełnie nowego podwozia. Otrzymamy zatem kolejną wersję tego popularnego wozu. Pierwotnie planowano, aby wozy w tej konfiguracji weszły w 2023 roku w skład sił szybkiego reagowania NATO. Niestety nie jest to możliwe. Ich dostawy planowane są bowiem na lata 2024-2025. Do tego czasu służbę tą będzie pełnić 30 czołgów w najnowszym póki co wariancie 2A7V. Od wersji czołgu Leopard może rozboleć głowa, a więc co powiecie na jeszcze jeden wariant? Tym razem pochodzi on z Turcji, a został zaprezentowany w styczniu bieżącego roku podczas wizyty ministra obrony narodowej Turcji, pana Hulusi Akara, w zakładach zbrojeniowych BMC. Pojazd jest połączeniem kadłuba czołgu Leopard 2 NG i wieży czołgu Altai. Leopard 2 NG to z kolei pakiet modernizacyjny dla wozów 2A4 zaprojektowany przez turecki przemysł obronny. Jego głównym wyróżnikiem jest dodatkowe opancerzenie kadłuba. Przód i burty chronią dodatkowe moduły, a część tylną pancerz prętowy. Wzmocniono także odporność przeciwminową dna wozu. Pakiet ten powstał w wyniku doświadczeń bojowych z Syrii. Prezentowany pojazd jest zapewne jedynie ciekawostką, chociaż trzeba przyznać, że Turcja ma problem z produkcją zespołów napędowych dla czołgów Altai. Na sam koniec ciekawostka. Pojawiają się informacje o odbudowie linii produkcyjnej czołgów Leopard w zakładach Rheinmetall w Kassel.
Bodźcem dla tej decyzji ma być chęć zwiększenia przez Bundeswehrę liczby czołgów w aktywnej służbie. Może to oznaczać, że w przyszłości na uzbrojeniu niemieckiej armii równolegle przez dłuższy czas będą znajdować się czołgi trzeciej i czwartej generacji. A teraz czas na wiadomości zza oceanu. Amerykanie prowadzą modernizację swoich M1 Abrams do najnowszego standardu oznaczonego jako M1A2 Sepv3. Ulepszone opancerzenie, aktywny system ochrony czy dodatkowa jednostka prądotwórcza to tylko niektóre zmiany. Ponadto najnowszy wariant okazał się być bardziej niezawodny niż pierwotnie zakładano. Nie ma jednak róży bez kolców. Masa Sepv3 wynosi wprawdzie 66 ton, ale bez uwzględnienia aktywnego systemu ochrony i pancerza reaktywnego. Jeżeli do czołgu chcielibyśmy dodać także trał przeciwminowy, jego masa przekroczy 80 ton. Jednak nawet bez niego Sepv3 wraz z dodatkową ochroną są za ciężkie nawet dla najnowszych wozów zabezpieczenia technicznego M88A3 Hercules oraz mostów czołgowych M1074. Jest to jednak problem nie tylko Amerykanów, ale także wszystkich państw NATO. Sprawny transport amerykańskich czołgów będzie wyzwaniem dla wszystkich członków sojuszu. Przykład tego mieliśmy już w naszym kraju. Czołgi M1A2 SEPv2 z systemem Trophy HV okazały się bowiem za ciężkie dla naszych kolei i maszyny trzeba było transportować za pomocą zestawów niskopodwoziowych. W przypadku Sepv3 problem będzie jeszcze większy. Przy konfiguracji z trałem problemem może okazać się nośność niektórych mostów. W przyszłości rozwiązaniem może okazać się nowa dwuosobowa wieża z automatem ładującym. Zapraszam teraz na część historyczną naszego programu. Dzięki wysiłkom Fundacji Tezarus słynna Pantera wydobyta z Czarnej Nidy została wpisana na listę Krajowego Wykazu Zabytków Skradzionych lub wywiezionych za granicę niezgodnie z prawem, prowadzonego przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, w którym to wykazie została wpisana pod numerem 11858. Czołg wydobyty w Bieleckich Młynach koło Morawicy pod Kielcami przez braci Kęszyckich w dniu 16 listopada 1990 roku został sprzedany i wywieziony za granicę. Obecnie pojazd w pełni odrestaurowany eksponowany jest w Stanach Zjednoczonych w American Heritage Museum. To jednak wciąż nie koniec wiadomości historycznych. Remont czołgu ciężkiego IS-2 z Panzerfarm idzie pełną parą, a efekty są naprawdę imponujące. Tamtejszym mechanikom nie tylko udało się już uruchomić silnik, ale także przeprowadzić pierwsze próbne jazdy terenowe. Udostępnione zostały także zdjęcia prezentujące pojazd wewnątrz oraz na zewnątrz. Efekty są naprawdę imponujące. Pozostaje nam życzyć dalszych sukcesów. Zanosi się na to, że niedługo poznański IS-2 nie będzie jedynym egzemplarzem tego czołgu w stanie jezdnym w naszym kraju. W naszym programie niezwykle rzadko wspominam o grach komputerowych, ale tym razem sprawa jest na tyle istotna, że po prostu nie mógłbym jej pominąć.
Chodzi o grę Land of War The Beginning polskiego studia MS Games. Land of War jest absolutnie pierwszą grą FPS podejmującą temat II wojny światowej w okresie lat 1939-1940. Nie wiem jak wy, ale ja na taką produkcję czekałem, odkąd pierwszy raz zagrałem w Call of Duty czy Medal of Honor. Premiera zaplanowana jest na początek drugiego kwartału 2021 roku na komputery osobiste. O tym, jak ambitny i obiecujący jest to projekt, niech świadczy fakt, że w rolę lektora w grze wcielił się sam Mirosław Zbrojewicz. Osobiście jestem bardzo podekscytowany i trzymam kciuki za twórców tytułu. I jak zwykle na koniec w naszym programie prasówka. W magazynie Technika Wojskowa Historia od wydawnictwa Magnum X znajdziecie artykuł na temat niszczyciela czołgów Nashorn autorstwa Norberta Pączyka. Wojsko i Technika od wydawnictwa Zbiam w artykule Bartka Kucharskiego poczytacie o koreańskim BWP AS-21 Redback startującym w przetargu w Australii. W magazynie Militaria od wydawnictwa Kagero znajdziecie natomiast artykuł o hiszpańskim czołgu podstawowym Lince. W tym odcinku to już wszystko. Jak zwykle zapraszam do obejrzenia innych filmów na naszym kanale. Do usłyszenia. Hej!